Trochę go ten, dochodzisz.
No troszkę.
Ale jadą bez terek, nie? Zjeżdżamy jeszcze ustalić szczegóły. Ciężko tą kamerę w ogóle utrzymać.
A jeszcze Audi idzie bokiem.
Coś tam idzie, nie? Takim fajnym, kontrolowanym.
To jest właśnie...
Siemanko.
Cześć, tu bracia Luzik.
Dzisiaj spotkaliśmy się z Karolem. I tak się złożyło, że spotkaliśmy jeszcze jednego ziomeczka, z którym przed chwilą właśnie się poznaliśmy.
Dokładnie.
Jurek, zdaje się?
Julek.
Julek, sorki, w takim razie Julek. Jeździ Focusem RS. No i postanowiliśmy, że zrobimy sobie taką krótką rolkę. Dawno nic się nie działo na kanale, więc mam nadzieję, że może wyjdzie to coś ciekawego z tego.
Audi S3 8v, poliftowe 310 koni kontra Focus 3 RS.
Dokładnie. Dobra, warunki ustalone, także pakujemy się do auta i lecimy właśnie do Niemiec. Żeby odbyć tą rolkę w legalny i kontrolowany sposób.
Nie no, to już jedźmy do Ingolstadt.
Dobra, pojedziemy do Ingolstadt. Tam jest jakaś fajna prosta. To pojedziemy tam na tą prostą długą.
Tam jest najlepsza prosta. Tam jest najlepsza fabryka.
Zbliżamy się właśnie do granicy. Co on tam robi?
Wiesz co, pakowali się do samochodu.
Ale ten Focus.
Nie wiem.
Po co on ten?
No daleka jest droga, może gdzieś zabłądził po drodze, tak?
Czyli co, tak jak było mówione, 8V, Audi S3 8v kontra Focus RS.
Nie no, musimy... Ale no musimy poczekać, bo poczekaj, ile tam jest samochodów przed nami, nie wiem na co liczę. No to przecież musimy chłopie zostawić sobie furtkę i to dobrą.
No ja wiem, bo to będzie wyrównany wyścig.
Względnie tak.
<laughs> Spodziewałem się <laughs> takiego komentarza.
<laughs> Spierdalaj.
<laughs> Jednak jak człowiek Audi jeździ, to <laughs> nabiera pewnych nawyków. <laughs>
No chłopie, mam idealnie obroty ustawione, takiego dostrzała, że...
Dobra, aż sam jestem ciekaw. Na trzeci klakson jedziecie?
Mhm.
No, powiem wam szczerze, że na razie Audi jest z przodu. Karol lepiej wystartował i jak to teraz wygląda z tyłu, bo ja nie widzę, szczerze mówiąc.
No, Audi z przodu.
No jesteśmy już dwie długości, spokojnie.
Ty, faktycznie. I wygląda na to, że nic się nie zmieni.
Dobra, bo jesteśmy 200, już wystarczy.
No, w Niemczech można nawet więcej. Kreska numer 2 w takim razie. Teraz będę miał lepszy widok na wszystko.
Zmiana biegu.
Jednak zmiana biegu robi swoje, no. No nie, nic się nie zmienia. <laughs>
Dobra, już mamy 210, tak.
Także tak, no. Panie i panowie, co by nie mówić o Audi, no są skuteczne po prostu i tyle w temacie. Jeszcze taki kadr, teraz Fokusik nam odjeżdża.
Nie, fajnie, fajnie sobie strzela.
Fajnie brzmi, no, bardzo fajny wydech.
Brzmi fajnie, nie można mu tego odmówić.
Nie wiem, czy to słyszycie, pewnie. No, ogólnie bardzo fajna ekipa nam się zrobiła.
GP. Tak, zajebiście.
Spontaniczny wypad.
Wiesz, co
Całkiem fajnie to wyszło.
udało mi się wcelować właśnie w
Audi okazało się najszybsze.
skrzynię, która ma 7 biegów
Jednak skrzynia robi robotę.
naprawdę sporo daje. To jest to
Sam jestem zaskoczony, szczerze mówiąc. A Karol prognozował.
Pokaż jeszcze tam.
Ten rocznik celowałem.
A my co pewnie, hamowaliśmy się, nie?
No, trochę tak, ja na pół gazu jechałem.
<laughs> To pewnie musiało być irytujące.
Trochę, no ale cóż, no. Czasem trzeba wolniej się puścić przodem, nie?
<laughs> No zgadza się. No Mateusz tam dyskutuje, ja pomyślałem, że nagram jeszcze takie zakończenie. Jak widzicie, no Audi okazało się troszkę szybsze. Ja szczerze mówiąc nie byłem tego taki pewien, no Karol był raczej mocno obstawał przy swoim i sprawdziły się jego przypuszczenia. Ogrywam jeszcze tak całą naszą ekipę, nasze autka, Audi, Focus, no i Meganka,
Ładnie trzymała. Ganka zapierdala jak ich mało.
którą jechał Mateusz, żeby nagrać cały przejazd jeszcze z zewnątrz. Mam nadzieję, że jakoś w miarę fajnie to wyszło i będziecie mieli co obejrzeć.
Marchę wywali!
No.
Podlali ci ją do
Robimy jeszcze jeden wyścig na spontanie. Tym razem może Audi spisało się nadspodziewanie dobrze, chociaż no Karol się spodziewał tego. To jedziemy jeszcze z BM-ką F30 335i po programie na 360-370 koni. Powiem wam szczerze, że ciekawy wieczór naprawdę, no nie spodziewałem się, że coś takiego można u nas w Tarnobrzegu nagrać, zrobić. Ale takie spontaniczne wyjazdy, jak widać, są najlepsze. Robimy kreskę teraz. Przyznam wam szczerze, że jestem ciekawy, co z tego będzie. No troszkę Karol zaspał, ale jest ładnie, aczkolwiek później zobaczymy, to będzie ciekawe, bo na razie jest to nadspodziewanie dobrze. LOL! O kurde!
Ara.
Przechodzimy go, przechodzimy! I nic się nie zmienia! <laughs> O kurde, nieźle!
LOL!
Piąteczka.
O kurwa, nieźle Karol, powiem ci, że no jesteś skuteczny. <laughs> Dobra, teraz z 50 rolka. Na trzeci. Teraz troszkę inaczej to wygląda, ale kurde, powiem szczerze, że wcale nie jest lepiej.
Bierze go Audi teraz. Nara.
<laughs> O kurde, naprawdę jest... No teraz delikatnie, ale to już mamy ile? No 220, więc to już było dużo, tak?
230.
Ale wszystko na niemieckiej autostradzie, więc można wszystko.